Witajcie. W klubie jestem od około pięciu miesięcy i w tym czasie w moim życiu zmieniło się naprawdę sporo. Z tych rzeczy, które można zobaczyć gołym okiem, na pewno nasze mieszkanie stało się dużo bardziej uporządkowane. Dzięki tej prostej, jednej drobnej rzeczy, jaką była zasada jednej minuty, żyje się nam dużo, dużo łatwiej i wygodniej. Dzięki materiałom dostępnym w klubie, dzięki kursowi Nowy Styl Kobiecości, Fundament, ale też dzięki książce Ani Lasoń-Zygadlewicz zaczęłam odkrywać swoją kobiecość. Zaczęłam widzieć siebie jako grzeszną, ale jednak ukochaną córkę króla. Zaczęłam patrzeć na swoje ciało jak na świątynię Ducha Świętego, a co za tym idzie, zaczęłam bardziej o nie dbać. Zainteresowałam się makijażem. Bardzo pomocny był tutaj kurs z bliźniaczkami laskowskimi. Jestem po analizie kolorystycznej u Emilki Cicheckiej. Bardzo, bardzo polecam każdej kobiecie. Staram się dużo częściej teraz chodzić w sukienkach i spódnicach. Na grupie trafiłam na książki Marka Zaręby i jestem nimi absolutnie zachwycona. Otworzyły mi oczy na wiele rzeczy. Przeszliśmy z mężem jaglany detoks, ale przede wszystkim zmieniliśmy nasze nawyki żywieniowe, a przepisy z książek Marka zagościły u nas na stałe. Zaczęłam zwracać uwagę na rzeczy ładne i zaczęłam też uczyć swoje dzieci otaczania się takimi rzeczami ładnymi. To są jednak te zmiany zewnętrzne, ale najważniejsze zadziało się wewnątrz. Przede wszystkim zaczęłam patrzeć na Boga jak na Ojca z przypowieści o synu marnotrawnym. To było takie ogromne moje odkrycie, że Bóg to nie jest tylko ten karzący ojciec, tylko to jest ojciec, który mimo, mimo tego, że jego dziecko zgrzeszyło, ciągle na niego czeka. Uczę się też patrzeć na innych ludzi jak na dzieci Boże, z większą wyrozumiałością, z większym szacunkiem, bez oceniania. Zdecydowanie częściej jestem na adoracji i na Eucharystii. Zaczęłam zwracać większą uwagę na to, na co poświęcam swój czas. Czy robię w danym momencie to, co przybliża mnie do Pana. Uczę się wdzięczności i staram się mieć zawsze pokój w sercu. Dzięki fundamentowi bardziej polubiłam siebie, zaakceptowałam siebie i nauczyłam się tego, że muszę znaleźć dla siebie czas i muszę odpocząć.
Zaprzyjaźniłam się też bardzo z Maryją. Pokochałam nowennę pompejańską i nabożeństwa pierwszosobotnie. Dzięki świadectwom kobiet z grupy i oczywiście dzięki natchnieniu Ducha Świętego postanowiłam przejść trzydziestotrzydniowe rekolekcje i zawierzyć się Jezusowi przez ręce Maryi. Czas tych rekolekcji był czasem takich bardzo mocnych przeżyć duchowych i jestem za nie niesamowicie wdzięczna. Podsumowując, absolutnie mogę polecić Klub Urzekającej każdej kobiecie. Myślę, że niezależnie od tego, w jakim momencie swojego życia się znajduje, znajdzie w klubie treści i materiały, które przyczynią się do rozwoju, a na grupie wsparcie, którego potrzebuje. To wszystko. Dziękuję.